Cześć, Psych2Goersi, witamy ponownie w kolejnym filmie. Cieszymy się, że tu jesteście i chcemy Wam podziękować za wsparcie. Wasza pomoc, udostępnienia i polubienia wspierają Psych2Go w realizacji misji upowszechniania psychologii. A teraz wracamy do filmu. Fałszywi przyjaciele są samolubni, manipulują i są nieszczerzy wobec ciebie. Liczy się tylko to, co możesz dla nich zrobić. Jako osoba nie jesteś dla nich ważny. Zastanawiasz się, czy masz w swoim życiu fałszywego przyjaciela? Oto 7 rzeczy, które zrobi tylko fałszywy przyjaciel. Po pierwsze, mówią o tobie za twoimi plecami. Czy widzisz, że ta osoba obgaduje cię za plecami i zdradza twoje sekrety innym? Bez względu na to, jak pikantna jest plotka lub jak bardzo mogłaby ich uczynić popularnymi, prawdziwy przyjaciel nigdy nie naraziłby waszej przyjaźni ani nie upokorzyłby cię w ten sposób, wbijając ci nóż w plecy. Fałszywi przyjaciele będą cię obgadywać i rozsiewać plotki za twoimi plecami. 2. Oni rzucają cię pod autobus. Kiedy sytuacja staje się trudna, fałszywi przyjaciele są gotowi rzucić cię pod autobus i zrzucić na ciebie winę, jeśli to oznacza uratowanie własnej skóry. Nie ręczą za ciebie, nie stają po twojej stronie i na pewno nie bronią cię, gdy ktoś cię rani lub umniejsza. Prawda jest taka, że nie uznają ciebie ani waszej przyjaźni za coś wartego ryzyka. 3. Ciągle odwołują spotkania z tobą. Czy zdarzyło ci się spędzić tygodnie na planowaniu wyjazdu tylko po to, żeby twoi przyjaciele odwołali wszystko w ostatniej chwili? Czy było coś, na co czekałaś, co chciałaś z nimi zrobić, ale oni nawet nie raczyli się pojawić? Niezależnie od przypomnień, twoi tak zwane przyjaciele nigdy nie dotrzymują słowa. Musiałaś się wielokrotnie przekonać na własnej skórze, że nigdy nie możesz na nich liczyć. 4. Wykluczają cię ze swoich planów. Czy wydaje się, że wygodnie zapominają cię zaprosić na różne rzeczy? Czy częściej czujesz się wykluczona z grupowych aktywności niż bierzesz w nich udział? Nawet gdy starasz się ich zaprosić lub podzielić planami, oni nie robią tego samego dla ciebie. 5. Dzwonią wyłącznie, gdy potrzebują przysługi. Czy ta sytuacja brzmi dla ciebie znajomo? Hej, wiem, że długo nie rozmawiałyśmy, ale bardzo potrzebuję przysługi. Myślisz, że mogłabyś mi pomóc, proszę? Jeśli ta przyjaciółka dzwoni do ciebie tylko wtedy, gdy potrzebuje twojej pomocy, to prawdopodobnie jest fałszywą przyjaciółką. Fałszywe przyjaciółki znikają na tygodnie, by potem nagle wrócić i prosić o przysługę. Nawet nie zadają sobie trudu, żeby zapytać, jak się czujesz, bo tak naprawdę po prostu cię wykorzystują, żeby rozwiązać swój problem. Gdy dostaną, czego chcą, znów znikają z twojego życia.
6. Dają ci dwuznaczne komplementy. Czy ktoś kiedyś powiedział ci, poradziłaś sobie lepiej niż oczekiwałam? Albo to było lepsze niż się po tobie spodziewałam? Albo może wyglądasz o wiele lepiej niż zazwyczaj. Dwuznaczny komplement to coś, co fałszywi przyjaciele robią, żeby subtelnie cię poniżyć, udając, że cię chwalą. To sposób, żeby cię skrytykować, nie będąc przy tym zbyt oczywistym. To dowodzi ich zazdrości i surowszej oceny wobec ciebie, niż przyznają. Tak naprawdę chcą cię uszczypnąć i przedstawić to jako niewinną przyjacielską docinkę. 7. Mówią tylko o sobie. Czy ciągle mówią tylko o sobie, swoich problemach i wszystkim, co dzieje się w ich życiu? Czy zbywają cię, kiedy chcesz porozmawiać o swoich myślach i uczuciach? Czy wydaje się, że nie zwracają uwagi na żaden temat, który ich nie dotyczy? Komunikacja między wami wydaje się w dużej mierze jednostronna, ponieważ fałszywi przyjaciele są skupieni na sobie i nie liczą się z innymi. Niezbyt się tobą przejmują ani tym, co masz do powiedzenia. Jak każda inna relacja, wszystkie związki potrzebują uczciwości, zaufania, troski i wzajemnego szacunku, aby się rozwijać i przetrwać. Ale jeśli chodzi o fałszywych przyjaciół, zauważysz, że wszystkie te rzeczy są boleśnie nieobecne. Czy ktoś konkretny przyszedł ci na myśl podczas oglądania tego filmu? Czy kiedykolwiek byłaś w fałszywej przyjaźni? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Chociaż boli, gdy odkrywasz, że osoby, które kiedyś uważałaś za bliskich przyjaciół, okazują się fałszywe, jeszcze bardziej boli, gdy zaprzeczasz prawdzie i zostajesz z kimś, kto wcale nie jest dla ciebie dobry. Jeśli polubiłeś ten film, daj łapkę w górę i udostępnij go osobie, której może się przydać. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Psych2Go. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.